Siemanko, siemanko, dzisiaj z ogrodu, e, kolejny update'cik, kolejna niedziela. Em, dzisiaj z ogrodu. A dlaczego? Ponieważ nie byłem jeszcze tu na końcu ogrodu z moim, z moją kamerką. <laughs> I kto zna mój ogród, wie, że to jest to koniec ogrodu. Tutaj prawie ręką mogę dotknąć. Tutaj e, za mną jest szopa taka narzędziowa z rowerami i z takimi innymi rzeczami. Z boczku jest słynny domek do zabaw, a ja tu sobie siedzę e, w moim biurze. A więc kolejny update, kolejna niedziela. E, co się wydarzyło? Poprzez, przez ostatnie dwa tygodnie miałem pić koktajle z Sirtfood. Mm, piłem je, ale nie do końca. Dlaczego? Kto nie wie, co to są te koktajle zielone, powiem szybciutko, to są koktajle bazujące na szpinaku, yy, zielonym selerze, czyli tym selerze takim naciowym, yy, banany, banan, yy, kilka truskawek, borówki, yy, yy, nasiona chia, chia, jak to, jakkolwiek to by się nazywało, yy, po polsku yy, może być też jarmuż, woda, yy, daktyle do dosłodzenia, orzechy i te posiłki, te posiłki, te mm, koktajle zamiast posiłków trzy razy dziennie, czyli generalnie głodówka. Co ja zrobiłem? E, obcięłem em, węglowodany. Bo obciąłem węglowodany do wielkości dwudziestu gramów. Ciekawy jestem, jak mi będzie słychać z tym mikrofonem właśnie na zewnątrz. Też jestem ciekawy, dlatego też wyszedłem na zewnątrz. Obciąłem węglowodany do dwudziestu gram na dzień. Normalnie jadłem około pięćset sześćset do siedmiuset nawet gramów na dzień. To jest zdecydowanie za dużo, więc obciąłem do dwudziestu gramów na dzień węglowodany. Przez ostatnie, przez ostatnie cztery dni było ciężko, ponieważ kupiłem bardzo dobry chleb, z, ale z lokalnego źródła, z piekarni takiej malutkiej, yy, także wiem, że on jest jak najmniej przetworzony. Te, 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 ta mąka też również brana jest z, yy, ze źródła innego, więc yy, nie tak ze sklepu, więc, więc te, te, te zboża w mące powinny też być inaczej przetworzone i tak dalej, i tak dalej. Yy, ale też ciąłem to wszystko. Do tego ym, obcięłem to, podwyższyłem tłuszcze i to bardzo dużo. Weszły ryby, sardynki, weszły, yy, wszedł smalec, wszedł, wszedły jaja. Przez ostatni tydzień zjadłem trzydzieści jaj. Mm, już widzę, E, te komentarze, tak samo jak pod tym ko-, pod tym słynnym filmem pięć lat temu, jak robiłem swój własny shake białkowy, jaja ohydne, ble i tak dalej, i tak dalej. Super, zapraszam do tych komentarzy. E, trzydzieści jaj. E, mogłem nawet zjeść więcej, bo zjadłem tyle, ponieważ mi zabrakło. Do tego sery, niedużo, ale, ale weszły. E, od-, odeszło mleko i przetwory mleczne, mm, a żeby obciąć też białko. E, I, e, co jeszcze doszła, doszło więcej, więcej wody. E, wody do nawet dwóch litrów, trzech litrów dziennie. Wcześniej piłem dużo mniej. A powinienem pić tyle, bez względu na to, czy to dieta, czy nie dieta. Em, co się wydarzyło? Dalej były spacery długie. E, przez ostatnie dwa dni nie było ich, znaczy inaczej, w piątek był, tyle że po Londynie go nie mierzyłem, wczoraj nie było, był tylko trening siłowy, e, treningi siłowe były codziennie. Od wczoraj otworzyli siłownię. Psiosa. Od wczoraj otworzyli siłownię, więc może wejdzie siłownia, zobaczymy. Yy, I więc tak, waga stoi osiemdziesiąt kilogramów, straciłem dwa centymetry w brzuchu. Nie wiem, czy też to poprzez to, że jakby zszedł mi ten brzuch, w sensie nie jest taki zapakowany, czy przez to, że, yy, coś się zmieniło. Wątpię, że nagle przez tydzień, yy, straciłem dwa centymetry, ale, ale miarka tyle pokazała dzisiaj. Do tego mm, przez te, przez pierwsze dwa dni, jak obciąłem te węgle, byłem taki ślimakowaty. Później to przeszło e, i jedząc dwa posiłki do trzech posiłków dziennie, w zależności od dnia, tak, dwa lub trzy, e, e, odległość między ostatnim posiłkiem a pierwszym jest szesnaście godzin około. Mhm. A odległość między pierwszym posiłkiem a ostatnim około ośmiu, siedmiu, siedmiu, ośmiu godzin. E, spowodowało to, e, iż, e, jestem jakby bardziej syty. E, węgle podobno mają mm, z jednego grama cztery kalorie, tłuszcze z jednego grama dziewięć kalorii, a więc, a więc faktycznie powinno być więcej energii z tego samej, z tej samej ilości pokarmu lub też tyle samo energii z mniejszej ilości pokarmu. Podobno, y, dieta tłuszczowa jest też, y, tańsza, czego na razie nie odczułem, ale zobaczymy. A więc, y, kontynuuję to. Ciekawy jestem, jak to będzie możliwe na przykład na urlopie. Na przykład na takim urlopie, jak jadę za tydzień, za półtorej do Polski. Yy, będę również robił, robił stamtąd update'cik, yy, też prosto z telefonu. <laughs> Yy, I Ej, ciekawy jestem, jak będzie to można, yy, jakby utrzymać yy, lub też nie wypaść z tego w momencie różnych spotkań towarzyskich, które pewnie tam mnie czekają e, na każdym kroku. A, a więc yy, zobaczmy. Yy, Aha, jeszcze jedno. Obciąłem kawę. Obcięłem. Kontroluję to. Dwie kawy, trzy kawy dziennie. Dzisiaj będą trzy, bo jadę do Londynu, a dwie już były. Jest godzina pierwsza, pierwsza trzydzieści teraz, więc ym, pewnie będzie jeszcze, na pewno będzie jeszcze jedna w Londynie. Ym, już wtedy jakby nie mam kontroli nad składnikiem, który będzie w tej kawie. Ym, ale, znaczy inaczej mógłbym mieć, ale to dużo nie zmienia, tak? Ym, ale jeszcze jedno, miał być, co tydzień miał być cheat day, nie było go w sobotę, w niedzielę, nie było go dzisiaj, wczoraj i nie będzie. A więc staram się do mojego mm, jakby yy, do tego, co sobie postawiłem, utrzymać mm, i, i dalej iść do przodu. Wiem, że ciężko uwierzyć w to ludziom, którzy mnie znają, ale staram się yy, tego utrzymać, a więc zobaczmy, co będzie dalej. Ym, Tyle. Na razie kupcie sobie bazie. Do zobaczyska.